Best Eko spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Spółka Best Eko powstała we wrześniu 1995 roku. Swoją aktywną działalność rozpoczęła w roku następnym. Na chwilę obecną spółka Best Eko funkcjonuje w trzech głównych obszarach. Oczyszczalnia ścieków, zakład fermentacyjny, kompostownia. Kompostownia Best Eko to jeden z największych obiektów tego typu w Polsce. Rocznie przetwarza 80 tysięcy ton bioodpadów. Na wyposażeniu posiada nowoczesny park maszyn. Topturn XC63 przyspiesza proces kompostowania. Ładowarki Lefer i Volvo. Rozdrabniacz dwuwałowy wolnoobrotowy Krambo 3400E. Strzępiarka uniwersalna szybkoobrotowa BHS. Przesiewacz gwiaździsty Multistar S3 firmy Comptech, zakupiony w celu produkcji nawozu organicznego Best Terra. Cały proces kompostowania przebiega w zamkniętej hali o powierzchni prawie 8000 m2. Wspomagany jest przez napowietrzanie posadzkowe, za które odpowiedzialne jest 12 wentylatorów o łącznej mocy 180 kW. Odpowiednie warunki środowiskowe w hali zapewnia zespół biofiltrów o łącznej mocy 54 kW. Do 90% zapotrzebowania na energię w firmie Best Eko pokrywa własny generator metanowy działający w ramach biogazowni znajdującej się na terenie zakładu fermentacyjnego. Ciepło wytwarzane przez generator używane jest do ogrzewania budynków użytkowych firmy oraz zamkniętych komór fermentacyjnych w celu usprawnienia procesu. Oczyszczalnia ścieków o wydajności do 8000 m3 na dobę po modernizacji posiada nowoczesny system monitorowania pracy online, zapewniający kontrolę optymalnych warunków procesu oczyszczania. Best Eko.